Witam Was bardzo serdecznie z tej strony Zomex i w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak y, zrobić Steam Guard. I na wstępie mówię, żeby nie zważać na moją wadę wymowy. Ok. Już poza tym. Wchodzicie w zakładkę Steam. Później klikacie ustawienia. I pewnie tutaj nie macie zarządzaj Steam Guard, tak. I tutaj będziecie mieć, że musicie podać adres e-mail. Jak to zrobicie, no to wchodzicie pobieranie, pobieranie. I to ja już nagrywałem odcinek wtedy, ale się nie udał. I macie na pewno na samym początku Poland, więc zmieniacie to na Romania. Tak. Naciskacie OK. I później tam będzie, że musicie zesetować y, Steama. I nie klikacie anuluj, tylko zesetuj. To chwilę potrwa tam. Później na nowo się zaloguje wszystko. Znowu wchodzicie w Steam, ustawienia, pobieranie i tym razem na Poland. I OK. I właśnie o tym mówiłem, no to zesetuj na Poland, no to, to raczej szybko pójdzie. No, mi od razu się zrobiło. I jak później zobaczycie, no to będziecie mieli Steam Guard. No i yy, wchodzimy w zakładkę Zarządzaj Steam Guard. No i tutaj macie do wyboru. Ja akurat zostawiłem y, początkowe ustawienia no, na Steam Guard, czyli otrzymuj kody Steam Guard na adres e-mail, wymagane ponowne zalogowanie się. Kiedy zaloguje się na Steam z nowego komputera lub przeglądarki, wymagaj podania kodu Steam Guard własnego na e-mail adres. M adres e-mail. Mm. Tutaj jest niezalecane, jak widzicie. I chwila, bo ja to włączyłem, a tego nie chciałem.
A dobra, to, to później zrobię. I to jest niezalecane, tak, tak jak tu piszę. Nie ochraniaj mojego konta przy pomocy Steam Guard. Przyrzekam, że nigdy nie podzielę się z nikim moim da moimi danymi logowania oraz nie użyję ich na niezabezpieczonej stronie internetowej. No a jak macie Steam Guard, no to yy, nie mówię, że możecie na niezabezpieczonej stronie internetowej je podawać, bo w sumie no to nie powinno się je podawać, tak? A jak macie Steam Guard, no to macie jakieś tam mm, paręnaście, no wiele procent, że ten Steam macie chroniony, tak? Uzyskaj kod, później jest uzyskaj kody Steam Guard z aplikacji Steam na moim telefonie. Wykorzystuję aplikację mobilną Steam na swoim telefonie jako mobilny token uwierzytelniania Steam Guard. Zapewnia, zapewnia to najwyższy stopień bezpieczeństwa konta. Mi się akurat tego nie chciało pobierać na telefon. No, bo moim zdaniem mi to jest niepotrzebne. Mi to jest niepotrzebne. Jakby ktoś nie zrozumiał, no to powiedziałem jeszcze raz, że to mi nie jest potrzebne. A wam może się przydać, no. Ja zostawiłem ustawienia takie jak były i dobrze jest. No i to będzie na tyle w dzisiejszym odcinku. Liczę, że wam pomogłem i do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie.